Cześć, Combo Breaker dwa tysiące dwadzieścia cztery za nami, a ja chciałbym Wam pokazać walkę z Combo Breakera sześć lat temu, która była dla mnie bardzo ważna, ale za chwilę dowiecie się dlaczego. Jest to walka J D C R z Joey Fury w pulsach, druga faza pulsów. Tekken siedem oczywiście, to było blisko rok po premierze Tekkena siedem. No i zobaczmy, co tutaj się wydarzyło.
Characters.
<laughs>
I mean, it's a crazy, crazy evolution.
Yeah, it's pretty awesome, man. But here we go. Joey Fury with Paul Phoenix versus J D C R with Dragunov.
Yeah, and the one thing about, you know, the American style
Dla większego kontekstu też, żebyście wiedzieli, dwa tysiące osiemnasty rok, wtedy jeszcze Marduka w Tekkenie siedem nie było, Joey grał głównie Polem, gdzieniegdzie grał Jackiem, natomiast, e, Marduka no, nie było, więc Mardukiem zaczął grać, e, później.
Pauls versus a Paul player like, let's say, uh, wow, nice.
Me?
Bardzo
Ooh, that was
Yeah.
ładnie tutaj wysidestepował.
sick.
Like Knee is that, you know, Knee doesn't take very many risks, where I think Joey and, and the American style Pauls are more for the big damage.
Right.
'Cause it's fun.
It's hella fun.
Hella fun. Nice
Hey.
Sidestepik w D w dwójeczkę, do ściany
side step. Gets the wall carry. Nice. Ooh.
Yo!
i dead twist na ścianie, tak jest.
Yo, Spiro's got the biggest smile on his face right now. Here we go. Joey Fury first round.
No tutaj bardzo szybka runda i jeszcze ki charge.
Oh, and he ki charged it. Let's go.
Everyone's getting excited. You know J D C R is pissed now.
Hell yeah. Look at, oh, man, this is the Phoenix I like to see. Tiger!
Wow, just standing there.
Ale zobaczcie, w tym momencie J D C R gra
I like that from Joey.
Where are you going? You wanna step down?
bardzo, bardzo zachowawczo.
Show me which way you're gonna step.
Nice jab there from J D C R to stop the forward momentum.
W S jeden tutaj go przerwał.
Yo, while standing one? Oh, my
I whiff
Oh!
God!
punish tył jeden dwa.
Look at, man, Joey's face right now is like, whatever. Who are, who is this guy? Never heard of him.
It's look, I mean, it looks like Joey's been training his entire life for this.
Yeah.
Dół dwa, low parry na to.
Damn. Hey, the Phoenix.
Ściany nie ma, ale jest blisko.
Yo, that is sick.
Zobaczcie, w ogóle drugi raz Joey użył W S jeden. Ja rzadko widzę Pola, który używa tego ciosu.
What is he doing? The wall standing one into what?
Yeah.
Bareczka.
Oh.
Tackle, get off me. Oh, oh boy, dangerous position though.
Raw tackle.
Ooh.
No tutaj bardzo zaryzykował Joey
Oh, man.
Oh, God.
i nie whiff punishował niestety.
Dude, that's so hard to punish.
Down back two. Yo, Tiger needs a cheating, man. Yeah.
Nice.
Whiff punish.
He just finishes. Why not?
Tu nie kucnął, bo chyba można kucnąć pod drugim ciosem z tej serii.
Man, and Joey looking so strong right now.
Death fist his ass, Joey. <laughs> Death fist his ass.
J D C R is never out of it. He has Red. He has J D C R. He has Dragunov.
Joey.
He has everything.
It's okay. Wait for it. Wait for it. Here comes the death fist for the win.
He's...
Oh, God. I was <laughs> I thought it was coming.
Wyrwanie.
Shut up over there.
<laughs> Two throw. Get off me.
Tutaj też wyrwanie, tym razem z dwójeczki.
Ten seconds. He's got the lead.
I low
Nice
Get off of him.
parry.
low parry. Death fist.
Ooh.
Dead fist.
three zero.
Zobaczcie. Minęły co?
Look at that face.
Dwie minuty?
Joey Fury.
Look at that face.
Nie, dwie minuty. Na mikrofonie oczywiście Rixta oraz Rip.
Whatever. I'm the Phoenix. Yeah. I thought maybe I was gonna use Jack. I got a tiny bottle of water.
He seems pretty good against Jack.
Yeah, you know J D C R, he's not gonna switch characters.
Hell no. Man.
Going straight to stage select. He's
I w sumie, jak teraz sobie myślę, to to było miesiąc przed Fighting Games Challenge w dwa tysiące osiemnastym roku.
gonna adjust his game, but what can he do? That was just a beatdown.
Yo, Joey Fury. Was it sidestep three into the uh, while standing one?
J D C R był wtedy sponsorowany przez zespół Echo Fox, czy Echo Fox, razem z
No. Well, it was some kind of low hit. What was it?
Was it like a quarter circle forward or quarter circle back three?
Saintem.
Maybe, maybe.
Into wall standing one?
Yeah, because he kept on hitting it.
Mm.
But here we go, game two, going to the arena. Man, when I think of the stage, I always think of Paul too. T four.
Why? Paul, T four.
Take four, wall push shoulder.
Wow, wow, wow.
Ściana, to, że <laughs> daje tego animację, to jest dla mnie strasznie dziwne.
Game on. Three rounds straight for Joey Fury here.
Man, I cannot believe how quickly that game went. The key charge
Bezpiecznie na razie.
Mm-hmm.
and no loss?
Tutaj chyba próbował zrobić W R dwa, ale się nie udało.
Wow, while standing one right there. Yeah, he's throwing out a lot of while standing one just to stop the pressure.
Yeah. It's like it stops the side step almost, I feel like.
Tu C B dwa. Kolanko, które jest bezpieczne i ono chyba, nie wiem w sumie, czy w siódemce jugglowało, ale w szóstce pozwalało na juggle'ka, chociaż był on dość, dość trudny.
Look at the patience. He knows exactly what J D C R is trying to do. Wins it down two. Oh, he's going to low parry. Watch. Side step three. Tiger!
Oh, got him.
Okej, tutaj na gwarancie po prostu przeszło dwa jeden.
This is beat down.
Oh, doesn't finish string.
Of course not. It's a low on a high.
I tutaj nie było już punisha,
Man, down one.
Yo.
ale zrobił to tę dół
No round brown?
Bro, four rounds straight on J D C R.
jedynkę w momencie, jak J D C R sidestepował.
Let's not forget J D C R coming off his fifth place finish at BAM. One of the worst performances he's had in a while.
<laughs> He's never heard of that. You
And now, this is the
No właśnie, to był okres, kiedy J D C R radził sobie bardzo, bardzo dobrze.
worst performance he's had in a while.
low parry!
Yo, Joey Fury.
Znowu low parry, które to już trzecie chyba?
Joey going crazy right now.
Oh my God.
Playing out of his mind.
Teraz zobaczcie, tutaj J D C R zmiksował, bo
This is destruction.
Nice step
Oh, here we go.
zrobił mida, a potem mida zamiast
there.
Oh, oh, oh.
dwa, trzy, cztery.
But J D pushing the pushing the yeah, pushing him to the wall though.
Look at the blocks. And he's right off the wall. He's like, whatever, dude. You want this death or not? I'm getting away from this wall.
All right, J D C R is tie, slowly tying it up now. More, now he takes the lead.
R dwójeczka.
Very slow.
Wait, he's got the ragey, though. He's got the ragey!
Rage Drive, Death Fist i jeszcze Ki Charge. No, Joey tutaj jest mega pewny siebie
Let's go!
One more round.
już.
Oh, my God. The crowd for the U S A chant started by Spearo Jin.
U S A oczywiście skandowane. Przód dwie ręce, tak jest, na Jagielka, na, w zasadzie na karę.
Oh, J D C R.
Przód dwie ręce już teraz w ósemce nie juggle'uje.
As soon as U S A chant started, J D C R shut everyone up.
Oh, my God. Shut the hell up, y'all, y'all.
Czy to będzie pierwsza runda dla J D C R-a?
And then everyone in the crowd's like, no more.
Nie, jeszcze nie.
No more.
<laughs> Oh,
No more U
Ale teraz już tak.
boy.
S A.
Thanks a lot, Spearo Jin.
We finish dół czwóreczką, gentlemanem.
Good job, Spiro.
All right. J D C R on the board.
Wyrwanie z rzutu specjalnego z dwójki.
Man, that's the first round J D C R got in this set, though.
Yeah.
It took him five rounds.
While standing three two.
Bo jest trzy dwa. Nie wiem, czy on tego nie skonfirmował przypadkiem.
Oh, God.
Ach, to mogła być lepsza kara, mógł zrobić tył jeden dwa i wrzucić go na ścianę.
The pressure.
Man, Joey playing out of his mind right now.
The Phoenix.
Nice stepping in for J D C R. J D C R always constantly like making these small adjustments to the left just so he can get his back off the wall.
A zobaczcie, on nie robi Death Fista na pałę, on po prostu robi Death
So dangerous, bro.
But now look at all these running.
Fista wtedy, kiedy wejdzie.
He's about to lose right here. Joey Fury about to take out J D C R. J D's got the ragey, though. He's got the ragey. One death fist and it's over.
Oh, good, good break.
Tak, to wyrwany.
One.
Pushing him to the wall now.
Oh, my God. He.
Oh,
Kucnął, ale nie zdążył. Nie, to, to jest błąd.
Oh, it's gonna be over.
Rage Art zablokowany, wybitka i Death Fist.
That was a mistake. Joey Fury takes out J D C R.
Nie, przeszło dwa jeden na koniec. I zobaczcie teraz, jak Joey będzie się cieszył.
wow.
Podniesie rękę, tak jest.
Oh, my God.
To, to pamiętam bardzo dobrze.
Oh, damn.
And he's doing the
Gotcha.
To było coś e,
gotcha. Man.
Wow.
pięknego. E, powiedziałem wam, że dla mnie e, ta walka była ważna, była interesująca. E, nie tylko z tego powodu, że to po prostu była dobra walka, ale ja tam ten turniej wtedy restreamowałem i <laughs> słuchajcie, dostałem rajda od kogoś na tysiąc dwieście osób bodajże, bo po tytule ktoś wnioskował, że ja gram w turnieju i tam było, nie wiem, chyba top sześćdziesiąt cztery, coś takiego. I ktoś pomyślał po prostu, że ja gram w turnieju Tekkena i wysłał do mnie, tak zrajdował swoich ludzi, nie pamiętam, kto to był. Tam nawet trochę osób zostało jeszcze przez pewien czas. Może wśród nich wy byliście, <laughs> może, może taką historię pamiętacie. Nawet pytali mnie wtedy ludzie o donate, ale pisałem, że nie, nie, donate'ami się nie zajmuję. I tak wyglądał ten kawałek historii Tekkena siedem. To wszystko na dziś. Dzięki, do następnego. Cześć!